Dzień dobry, witajcie, Szumo z tej strony. Hej, cześć. Witam w kolejnym odcinku. Szumo będzie jak zwykle nadawał. Mam taki ciekawy temat. Myślę, że Was zaciekawi. Wspólnie rozbierzemy to cudeńko, co tutaj mam przykryte. To jest, słuchajcie, pompa olejowa, która siedzi w misce olejowej. Napędzana jest łańcuchem. Znaczy tam jest podwójny łańcuch, jest łańcuch rozrządu i łańcuch napędzający pompę. A mowa o pompie z samochodu Ford. Jak sami wiecie, już na temat Fordów tam sporo filmów zamieściłem. A dzisiaj Wam tu pokażę taką ciekawostkę. Jak widzicie, tą pompę ledwo co ręką obracam. Trochę się tutaj pozalewam jeszcze, bo jeszcze ma olej w sobie. Słuchajcie, samochód ma w tej chwili przejechane gdzieś ze 300 tysięcy i tak naprawdę to już chyba ma drugą pompę. Więc nie czekajmy z tematem. Wymieniamy rozrząd, nie wiem, ja tam w tych 2.2 silnikach, samochód Ford, tak, natomiast silnik to chyba jest ogólnie Francuz, PSA 2.2. I słuchajcie, no jak wymieniamy rozrząd, nie wiem, tam 200 tysięcy, to wymieniajmy od razu pompę, bo to jest standardowa usterka, to już jest któraś pompa z kolei, więc myślę, że niektórym się powinna rezerwa zaświecić. Ci, którzy mają mniejsze przebiegi, no to może się jeszcze z tym nie spotkali, natomiast ja właśnie ten film robię po to, żeby Was uprzedzić. Nie mam bladego pojęcia, rozbiorę tą pompę, bo sam jestem ciekaw po prostu, co w tej pompie się dzieje, dlaczego ona, powiedzmy, staje, tak? I mamy komunikat, niskie ciśnienie oleju i kontrolkę. Słuchajcie, nie kręćcie silnikiem, nie jedźcie, nie próbujcie odpalać auta, jak Wam się coś takiego zrobi, tylko po prostu laweta i do serwisu. Bo były przypadki, że silniki chodziły na świecącej kontrolce oleju i niestety były kapitalne remonty silników. Lepiej nie przegiąć sobie pałki, nie? Dobra, słuchajcie, zabieramy się za robotę. Może najpierw to sobie rękawiczki jakieś założę. Wyciągnę sobie tu jakiś kurniak do operacji, bo później ciężko jest ten olej domyć. Wiadomo, przepracowany olej diesla to jest w ogóle jakaś porażka, żeby cokolwiek doszorować. Ja tak parę razy na dzień pomyję ręce, to później kremu mi nie wystarcza, żeby nakremować. No ale dobra. Coś tam se pomarudzę pod nosem, to se pomarudzę. Może go trochę zmyjemy najpierw. Weźmiemy sobie zmywacz. Trochę tą pompę zmyjemy sobie najpierw.
Czego się nie robi dla filmu. Nawet bajzel. No ale przecież nie jesteśmy w przychodni, nie? Tylko jesteśmy na warsztacie. Dobra. Trochę tam żeśmy to zmyli. Jeszcze sobie coś tam wycieka. To niech sobie to wycieka. Spróbujemy sobie go... O, zobaczcie, trochę tam poszło. Ona się tak jakby zacierała normalnie. Ale dobra, niech sobie to tutaj leży. Pierwszy raz rozkręcam taką pompę, żeby zobaczyć, gryźć temat. Ja to lubię wiedzieć co i jak. Bo jak sami wiecie, piszę tam różne rzeczy z wami, to raczej piszę o konkretach, a nie o banialukach albo rzeczach, które bym chciał, żeby były. Ja piszę o rzeczach, które są. I taka jest różnica. Dobra, zobaczymy, jaki tu jest torks. Chyba będzie za mały. Za mały. Dobra, mamy. Mamy to. 30. Słuchajcie, torksik. Zobaczymy, jak one mocno są dokręcone, bo może będę musiał pójść na chwilę w imadło. Nie, nie są mocno dokręcone. Słuchajcie, ta się zluzowała. Więc o tyle jesteśmy lepsi. Czy tutaj pompę można wymienić, nie rozbierając rozrządu? To jeszcze o tyle w miarę dobrze jest to wymyślone. Dobra. Okay. Śruby mamy odkręcone. Może być łożysko, może być no, panewka. Więc różnie tam może być. Spróbujemy to. Czy nam to pójdzie tak? Dobra, zaczyna się nam otwierać, to już jest dobrze.
No dobra. Ok. No dobra, pompa z łopatkami. Aha, już wiadomo, co tu się stało. Zaraz Wam to pokażę. Czyli generalnie tutaj jest sama przykrywka, pompa łopatkowa. No i teraz zobaczcie, pokażę Wam z bliska, gdzie jest łopatka jedna, bo jednej łopatki tutaj nie widać. Zaraz Wam to dobrze przyświecę. Zobaczcie. Tutaj w tym miejscu powinna być łopatka, a ona jest tutaj. Czyli ogólnie usterka, zaraz spróbuję Wam to pokazać dokładniej. Czyli ogólnie usterka polega na uszkadzaniu się łopatek pompie. Może jakieś przybory sobie jeszcze wezmę. Nie wiem, zobaczymy, czy magnes będzie potrzebny. Może spróbuję najpierw wyjąć to magnesem. No nie, to nie wyjdzie magnesem. Ona się, słuchajcie, ukręciła ta pompa w ogóle, bo zobaczcie, że ja za koło kręcę, a tutaj wszystko stoi. O, widzicie? No wszystko stoi tutaj na dębowo, się zaklinowało właśnie przez tą. No i to jest cały właśnie problem tych łopatek. Zobaczcie, jak jest wyślizgana. Łezka taka jest zrobiona. Po prostu jakiś chyba słaby materiał jest. Te łopatki się wycierają i kolejna. Ja to, słuchajcie, wam zbliżę bliżej. O. I teraz się przesuniemy tu. No to co, wyciągamy kolejną. O.
Wyciągamy kolejną. Ta chyba nie chce iść za bardzo. Dobra, wyjmiemy tą. O. Wyjmiemy tą. Dobra, wszystkie mamy właściwie wyjęte poza tą jedną. Tu jeszcze mamy pierścień. Dobra. No niestety tutaj się coś nam sklinowało dosyć mocno. Ona w ogóle chyba nawet nie wiem, czy nie pękła. O! Słuchajcie, no dosyć mocno to siedzi. Spróbuję ją obrócić. Nie wiem, może mi się tu gorzej nie... Bo jak widzicie, pompa chodzi w takim jakby mimośrodzie. Tu jest większa szczelina, tu jest mniejsza. No i tam oczywiście te blaszki powodują cały czas pracę. One cały czas jak tutaj siedzą, o, to one powinny tutaj w ten sposób się chować, przesuwać cały czas. Czyli mimośrodowo te łopatki chodzą. Tak i te łopatki po prostu powodują nam, jak to się mówi, poganianie oleju. Może nie fachowo to powiedziałem, ale przepychanie tego oleju, powiedzmy, z jednej strony w drugą. Tak działa nam ta pompa. Muszę chyba się uciec do najgorszego. Słuchajcie, bo ona mi tutaj nie chce ruszyć w żaden sposób. Ona się tutaj, o, obróciła. Wałek, jak widzicie, się obraca. O, a to wszystko stoi. Także pompa już jest praktycznie śmieć. Dobra, bo tutaj jest większa szczelina, tu jest mniejsza, ona się zakleszczyła, się zacisnęła i amen. No, niestety. O, zaraz wam to pokażę. Bo ona ogólnie tutaj, no żeby to chciało mi wyjść tylko do góry. O, wyskoczyła. Zobaczcie, nawet ta część jest złamana. Jak widać. No. Złamana. No i niestety Tak się obróciła, że nawet, słuchajcie, wyjmę kółko. A ogólnie chyba nie powinno dać się to wyjąć. Ona się po prostu tutaj ukręciła się. Ale chcę to rozebrać, wam pokazać po prostu, jak jest skonstruowana i właśnie co tutaj jest przyczyną w tych pompach. Widzicie, więc o, zobaczcie. I teraz zobaczcie, co tu się stało w ogóle z tym. O, pierścień ze środka tam. No i o. I to powinno być tutaj, w tym miejscu. I to jest cała nasza usterka pompy. Tutaj w ogóle jeszcze gdzieś nie ma tego. Słuchajcie, bo tu jest jeden róg złamany od tego pióra. To wchodzi powiedzmy tu, o, ma być tak, bądź tak, o. Między nimi powinny siedzieć te łopatki. To sobie odłożymy na razie tutaj na bok, o. I teraz słuchajcie, trochę cofnę ten zoom, bo już widzieliście dokładniej, żeby tu stół było widać. I teraz tak, gdzieś jest jeszcze kawałek tego złamanego, tej złamanej płetwy, która tu powinna siedzieć. Ona gdzieś tutaj jest w środku, bo nie ma innej opcji, żeby gdzieś ona wyleciała. O! Widzicie? To, co powiedziałem. Ona w ogóle podruzgotana jest jeszcze gdzieś. Jeszcze coś powinno być. Lata tam coś.
Dobra. Nie będę jej dalej, słuchajcie, już molestował więcej. Więc widzicie, jaka jest pompa w tych silnikach. Gdzie jest, już wiecie. I to słuchajcie, powiem, że ta usterka, którą wam teraz tu pokazuję, zdarza się po prostu nagminnie. Nie wiem, czy oni coś zrobią z tymi pompami, czy może jakieś coś wymyślą, jak nie wiem, po prostu robią, że tak powiem, teraz wszystko z gównolitu. No, pompa, która powinna żyć. Zobaczcie, jakie tu są ścianki. Przecież tu nie są jakieś tam grube te ścianki w środku tu. To jest jakiś, kurde, odlew, bo to nawet nie jest, nie wiem, czy to jest stalowe, czy nie, ale widzę po porach, że to, kurczę, jest jakieś, nie wiem, odkute albo z czegoś to jest zrobione i tylko przeszlifowane tu na gładko. Ogólnie wam powiem, że jest, kurde, totalna bryndza, bo nawet tutaj one są tak wygiełdane. Tutaj, kurna, widzę, że w ogóle jeszcze jednego gdzieś kawałka nie ma. Bo nawet jeżeli to gdzieś tutaj nam pasuje, o, gdzieś tam w ten sposób, nie wiem, może w ten, o, to i tak nam jeszcze tutaj, no w ten sposób, bo widzę, że coś mi się tu zaczyna licować, to i tak jeszcze tego jednego tutaj kawałka nie ma. Tutaj w tym też tego kawałka nie ma. Szajs. O, to jest nasz wkład. A to wszystko powinno być na gorąco sprasowane fabrycznie, jak jest pompa składana, prawda? To powinno wejść tu, to powinno nam wejść tu. O, a to zobaczcie, już nam się tu obraca. O. A to nie powinno się tak po prostu na tym wałku tam obracać, nie? Teraz poczekajcie, spróbuję to wbić. No dobra, załóżmy, że to jest powiedzmy tak. No i teraz Wam pokażę, jak ta tak naprawdę pompa powinna chodzić. Chociażby na tym właśnie jednym piórku. O, włożymy go. I teraz to powinno nam wychodzić w tą stronę, się wysuwać. O, prawda? I na tej zasadzie to działa. I tu się chowa. O.
Tak, czy no nieważne w którą stronę, to jest już nieistotne, jak gdyby to drugorzędna sprawa, w którą stronę to się kręci, w każdym bądź razie to powinno w ten sposób się nam wysuwać, nie? O. No to może kurna poskładam to, słuchajcie, przyspawam. Może to będzie jeszcze chodziło, nie? O, jak sobie to powkładam, to bez tego jednego będzie chodziło, tu przyspawam. Humor mnie nie opuszcza, słuchajcie. Tak to, słuchajcie, wygląda. W tym wszystkim najbardziej upierdliwe jest to już może nie sama cena nowej pompy, tylko to, że trzeba miskę ściągać i później wszystko olej spuszczać i wszystko na silikon sklejać. No ale to i tak w miarę jeszcze nie duże koszty. Gorzej jakby trzeba było to rozebrać. Rozrząd i wszystko, nie? Myślę, że ciekawy materiał. Pokazałem Wam, jak jest pompa zbudowana olejowa. Tutaj są oczywiście jeszcze zawory, są sprężyny, które utrzymują nam ciśnienie. Tu tak widać z góry, nie? Jest sprężyna, jest zaworek. Jak jest określone ciśnienie, to wtedy ona cały czas pracuje i nam ciśnienie jest stałe właściwie. Różnica może polegać najwyżej tylko na ciepłocie oleju, czy jest zimny, czy jest ciepły, tam się może co nieco zmieniać nam różnica. Dobra, no to by było na tyle. Słuchajcie, szumu nadawał. Myślę, że ciekawy temat i odnośnie właśnie tych rozrządów, a i właśnie tak trochę się zmobilizowałem nagrać tą pompę, bo mnie zadawaliście komentarze, co jeszcze przy tym rozrządzie ewentualnie warto zrobić. No to już macie. Warto wymienić pompę olejową. Silnik 2.2 TDCI lub gdzieś tam, nie wiem, bo to chyba PSA jest. Dobra, pozdrawiam Was, szumu nadawał. Hej.